Jezus wyznaczył jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim, jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wejdźcie, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie: nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu. <clears throat> Wróciło siedemdziesięciu dwóch z radością, mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: widziałem szatana, który spadł z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Jednakże nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie. Oto słowo Pańskie. Zanim powiem kilka słów na temat tej dzisiejszej Ewangelii, to tylko taka jeszcze krótka uwaga odnośnie fragmentu tej Ewangelii, bo Pan Jezus, który można źle opacznie zrozumieć i jakby go źle zrozumieć i stosować w życiu, to w zasadzie stosujemy antyewangelię. Mianowicie Pan Jezus mówi, że jak was nie przyjmą, mówi to do uczniów, do tych siedemdziesięciu dwóch, gdzie jeśli was nie przyjmą, a idziecie w imię moje i będziecie czynili w imię moje, a was nie przyjmą, to mówi, nawet proch, który z waszego miasta przylgnął wam do nóg, strząsamy wam, żeby mają, mają tak powiedzieć.
I tak sobie pomyślałem, że nie, nie, wielu, nie, nie mało z nas takie coś bardzo by pasowało, no bo nawet mamy czasami takie odruchy, że jak mnie nie słuchasz, jak nie przyjmujesz mojej dobrej woli, jak nie przyjmujesz mojego gestu miłości, to ja ci pokażę, to nawet strząsnę proch, prawda, z moich butów i więcej do ciebie nie przyjdę i ci to pokażę jeszcze, co ja o tobie myślę, żeby w ogóle z tobą nic nie mieć wspólnego i żeby się całkowicie od ciebie odciąć. Więc tak można to rozumieć. I niektórzy, przepraszam, z nas taką taktykę życiową przyjmują. W gruncie rzeczy ta taktyka polega na paleniu mostów. Jak, mi, jak nie przyjąłeś mojej miłości, jak nie przyjąłeś mojego dobrego słowa, a zakładamy, że nawet była taka chęć z mojej strony, poważna, a ktoś nie przyjął tego, się wykręcił, zrobił minę, odwrócił się plecami, no to ja ci pokażę, ja się zemszczę na tobie w gruncie rzeczy i zet- utnę z tobą wszelkie problemy. Pamiętam, jak ktoś mi kiedyś opowiadał, jak o pewnych siostrach, która, które tak się znienawidziły, że, że potem nawet jedna nawet nie była na jej pogrzebie, bo jej tak znienawidziła, że nawet na pogrzeb nie pójdę. Powiedziała, na pogrzeb nie pójdę i nie poszła. Więc oczywiście to, co tutaj jest powiedziane, to Pan Jezus nie zachęca do takiej postawy. To chyba możemy sobie nawet na zdrowy rozum uświadomić i zrozumieć, że to nie ma nic wspólnego z Ewangelią, bo nie ma nic wspólnego z przebaczeniem, nie ma też nic wspólnego z pokorą, bo co to za uczniowie, którzy by powiedzieli, jak, mnie, jak nas nie przyjmujecie, to jeszcze na was ogień rzucimy i od, od was się odcinamy i mamy was w nosie. Czy to jest postawa teoretyczna? Wydaje mi się, że niekoniecznie tak jest. Że czasami tworzymy Kościół, ale jeżeli przyjmujemy taką postawę, to tym Kościołem nie jesteśmy. Bo postawa Jezusa jest taka, że posyła uczniów wszędzie. Tu jest powiedziane, że do każdej wioski, do każdego miasta. To warto sobie to też uświadomić. Do każdej miejscowości posyłał uczniów, żeby głosili, i tutaj uwaga, dobrą nowinę o Królestwie Bożym. Tak to jest powiedziane. Przybliżyło się do was Królestwo Boże, żeby to mieli głosić. Więcej, apostołowie, ci uczniowie nie tylko mieli głosić, bo głoszenie Ewangelii nie polega tylko na informowaniu ludzi o tym, że jest Bóg, że jest Ewangelia. To nie jest tylko jakiś poznawczy charakter ewangelizacja, tylko mieli to Królestwo Boże realizować, pokazywać, na czym to polega. I gdyby tak się zachowali, jak powiedziałem, gdyby tak to zrozumieć, jak ja to powiedziałem w taki opatrzny sposób, to oczywiście to nie jest żadne budowanie Królestwa Bożego. Czasami Kościół tak wygląda. Nie, że Kościół jako w całości, ale czasami są właśnie takie, jeżeli powstają takie zamknięte twierdze, że są mosty zwodzone, prawda, a jak ktoś się przybliża i nie jest z mojej grupy, to jeszcze smołę na niego wylejemy, albo z procy strzelimy mu w twarz. No to takie postawy wynikają, mówię metaforycznie oczywiście, to takie postawy wynikają właśnie często z takiego urazu. Jak nas nie przyjęliście, a my mamy tyle dobrej woli, a mamy tyle w zanadrzu, żeby wam dać, no to strząsamy proch z naszych sandałów, zamykamy się i jesteśmy w swoim gronie. To tak mówię a propos. <clears throat> A dzisiejsza Ewangelia, jeżeli jakby się zastanowić, o czym ona mówi, no oczywiście mówi o posłaniu tych siedemdziesięciu dwóch. Jeszcze raz to podkreślam, to jest bardzo ważne, żebyśmy sobie mieli świadomość tego, że Pan Jezus, ale także uczniowie, tu, było, tu jest powiedziane o siedemdziesięciu dwóch uczniach, oprócz tego, że jeszcze są apostołowie. Ci Jezus, sam Syn Boży, On się naprawdę natrudził, żeby głosić Słowo Boże o Królestwie. On się natrudził mówiąc, wychodząc do ludzi, przyjmując ich, karmiąc ich, wysłuchując ich, uzdrawiając ich, rozmawiając z nimi, będąc z nimi, nawet jedząc i pijąc z nimi, tak jak to zarzucali Jezusowi, prawda, arcypobożni, że jest z celnikami i grzesznikami, czyli z takimi, którzy, którzy byli naznaczeni społecznie, że są wyrzutkami. Więc Jezus się natrudził. Głoszenie Królestwa Bożego, żeby ktoś tak też nie myślał, że jest inaczej. To, to co jest i, i ten Kościół, który, który od dwóch tysięcy lat, prawda, istnieje i my też w nim partycypujemy, jesteśmy. I to, co jest w kościołach widać, tak jak jesteście dzisiaj na mszy, to, no to wynika też z pewnej pracy, jaką, jaką podjął Zbawiciel, to początek, ale wszyscy ludzie, zaczynając od tych siedemdziesięciu dwóch apostołów, potem następnych ludzi. To, że jesteśmy w Kościele, słuchamy Słowa Bożego, to nie wynika, to nie jest, to się nie dzieje po prostu od tak. To wynika z pewnego motywu, wysiłku, pragnienia głoszenia Królestwa Bożego. To zależy od duchownych też, żeby, by, żeby w ogóle byli, żeby, żeby ci duchowni byli.
I zależy od was, od tego, czy jesteście na Eucharystii i czy ją głosicie w życiu, realizujecie, tak jak potraficie oczywiście, ale czy to robicie. Jak tego nie ma, to nie ma nic. Bo ziarno, który, którym jest Królestwo Boże, Jezus porównuje w innej, prawda, perykopie Ewangelię, Ewangelii, innej fragmencie Ewangelii Królestwo Boże do ziarna, które się rzuca. To ziarno to jest Słowo Boże, to jest moc Boża, to jest miłość, ale żeby to urosło, to trzeba to zasiać. Więcej nad tym nie zapanujemy, ale trzeba zasiać. I ktoś musi to zrobić. Dalej Królestwo Boże nie jest projektem, tak jak to się często robi, prawda, dzisiaj się mówi tak, że a mam pewien projekt, projekt artystyczny albo projekt naukowy, wszystko sobie zaplanuję. No tak to normalnie jest, że sobie zaplanuję po kolei, potem kontroluję jak te wszystkie swoje zasady, idee i, i cele. No i tak się to robi. I w pracy naukowej, i artystycznej, że mamy projekty. Ale ze Słowem Bożym i życiem Słowem Bożym tak nie jest. Bo to nie jest pod kontrolą. I Kościół źle wygląda i zwykle kończy źle, jak Królestwo Boże jest rozumiane, to głoszenie Królestwa i, ten, i to realizowanie Bożego Królestwa, że kto, biskup ma, powiedzmy, czy episkopat pod kontrolą wszystko, jest projekt i wedle tego projektu pod sznurek realizujemy. Tak to nie działa. To wiecie, że to tak nie działa, to czasami jest w ogóle na odwrót. Królestwo Boże jest jak ziarno. Rzucamy do, do ziemi, ale ono ma, ono jest samo w sobie ma treść. Nie wiadomo, co z tego, tego nie da się kontrolować ziarna. Co, co z tego wyrośnie, jaką to ma treść, jak kiedy to wzejdzie. Czasami wzejdzie w nocy, a nie wtedy, kiedy kontrolujemy. Czasami jest tak, że, że nie wtedy, kiedy sobie życie poukładamy i powiemy tak, to po kolei zrobimy w naszym życiu, to wtedy będziemy ludźmi Bożymi. Czasami jest tak, że zupełnie nie po naszej myśli, kiedy upadniemy, kiedy musimy się nawrócić, kiedy musimy się pozbierać, kiedy upadniemy piąty raz i szósty. To jest Królestwo Boże, kiedy, kiedy idziemy dalej. I żeby konkretnie też tak powiedzieć, <clears throat> Może tak sobie pomyślałem, że podam dwa przynajmniej przykłady. Królestwo Boże realizuje się na, y, poprzez, jak już powiedziałem, głoszenie Słowa Bożego i życie Bogiem. Ale Jezus pokazuje nam, co to znaczy Królestwo Boże tu na tej ziemi, nie tylko tam w niebie. Notabene, jakbyśmy czytali Ewangelię Łukasza, dzisiaj czytamy Ewangelię Łukasza, a czytali też Ewangelię Mateusza, to ciekawe jest to, że Mateusz, który jest takim Żydem z, z krwi i kości i z wychowania i z religii, wcześniej był przecież Judejczykiem, przepraszam, był, był tym, który, który był w religii ju, ju, żydowskiej wychowany, to on nie używa jako Żyd słowa Bóg. Żydzi nie używali, nie używali imienia Boga. Omijali to imię, bo jako, jako tajemnicze, święte. Dlatego on nigdy w jego Ewangelii nigdy nie słyszymy Królestwo Boże, tylko Królestwo Niebieskie. Królestwo Niebieskie i Królestwo Boże jest to to samo tutaj w Ewangelii. Łukasz mówi Królestwo Boże. I to Królestwo Boże nie jest tylko w niebie i tam mamy się dostać, jak ktoś zażartował, raczej po dłuższym czyśćcu niż po krótszym. I Królestwo Boże, Królestwo Boże ma być realizowane tutaj też, na ziemi. Jakbyśmy czytali błogosławieństwa i u Łukasza, i u Mateusza, to tam jest powiedziane błogosławieni jesteście, prawda? Albo jest powiedziane, że ubodzy, prawda, ci, którzy cierpią dla sprawiedliwości, to są wszyscy ci, którym jest dane już Królestwo Boże tu, na ziemi. Więc co to jest to Królestwo Boże? W pewnym sensie, jakby odpowiedzieć na to pytanie, to jest prawdziwy Kościół, prawdziwie ewangeliczny, to jest, to jest Królestwo Boże. Ale ktoś powie, ktoś kiedyś zażartował i mówi, Pan Jezus chciał stworzyć na ziemi Królestwo Boże, a wyszedł mu Kościół. To jest oczywiście żart, ale w tym żarcie jest też i pewna prawda, że Kościół, w którym jesteśmy, nie jest Królestwem Bożym. Jest w Królestwie, jest Królestwem Bożym wtedy, kiedy realizuje, w, w, realizuje miłość, miłosierdzie, dobroć, pokorę, prostotę, kiedy bierze krzyż. No ale jak wiemy, to z tym, z tym są problemy w Kościele i wśród duchownych, niestety, i wśród świeckich. I to nawet trudno powiedzieć niestety, ponieważ Kościół jest z ludzi grzesznych, czasami niedojrzałych, a czasami nawet nierozumiejących Ewangelii.
Też tak, bardzo często tak jest. Jest tyle wersji Ewangelii, czasami ilu katolików, w każdym razie ilu, ilu, ile jest podziałów. I może taki przykład, czym, czym jest to Królestwo. Powiem tak. Królestwo Boże polega, jesteśmy w stanie je realizować w swoim życiu, jeżeli mamy miłość do drugiego i miłosierdzie. I, w te, i, i miarą też tej miłości jest jakaś pokora wewnętrzna w nas samych. Było tak na początku chrześcijaństwa w pierwszym wieku, że chrześcijanie bardzo taki wzięli właściwie bardziej judaistyczny sposób widzenia Ewangelii niż ewangeliczny. I y, uważano, że jak ktoś zgrze- w pierwszych wiekach, w pierwszych gminach chrześcijańskich, y, że jak ktoś zgrzeszył, na przykład zabijając drugiego, przez zabicie drugiego, albo przez y, cudzołóstwo, albo przez zaparcie się wiary, to taki człowiek właściwie nigdy nie był do końca przyjęty w, tych, w tym kościele pierwotnym. Mówię tu o większości, tylko zawsze był pokutnikiem. Był przyjęty, ale nie do końca, dlatego całe, całe życie była pokuta. Ale to się zmieniło. Przyszedł drugi wiek i przyszło doświadczenie i palec Boży, w tym sensie, że no, tak się działo. Nie mówię, że to palcem Bożym dokonały się prześladowania, ale było tak, że w drugim wieku przy, za cesarza Decjusza, wtedy w Rzymie, prawda, na, na obecnym wzgórzu watykańskim, by, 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 był cyrk Kaliguli. I na tym cyrku Kaliguli, tam między innymi zginął święty Piotr. Wielu, wielu chrześcijan zginęło. Wielu zostało męczennikami, bohatersko potrafili skonfrontować się ze strachem, cierpieniem, ale nie wszyscy się potrafili skonfrontować i bardzo więcej było takich, którzy, którzy no, poddali się cesarzowi i zaparli się wiary w cudzysłowie, bo to właściwie w, w, w pewnym sensie się zaparli, w pewnym nie. No zaparli się, ale nie, nie, nie do końca wewnętrznie, ze strachu. No i przyszedł taki moment, że, że w Kościele zaczęto się zastanawiać, no co zrobić z tymi ludźmi, którzy się zaparli, bo do tej pory była praktyka, że jak już powiedziałem, cudzołożników i zabójców, no takie kategorie były i tych, którzy się zaparli, to w zasadzie nie przyjmowano. I był taki biskup Kartaginy, święty Cyprian, który notabene sam miał różne problemy w tej, w tej kwestii, bo na początku, kiedy było prześladowanie, to on jako biskup uciekł i pisał listy do swojej gminy, gdzie wielu poniosło śmierć. W końcu on sam poniósł śmierć, już potem jak dojrzał.
Ale on no, miał, przynajmniej nabrał poczucia pokory. I jak było pytanie, czy przyjąć tych ludzi do Kościoła całkowicie, to on mówi tak. W związku z tym ta optyka miłosierdzia związana z, z, z klęską własną, z poczuciem tego, że kim ja w zasadzie jestem, z poczuciem pokory wobec drugiego człowieka, nauczyła też ten pierwszy, pierwotny Kościół miłosierdzia i empatii. Jak wiemy, w różnych wiekach różnie to bywało, bo ludzie się zmieniali, mentalność się zmieniała, różne też były w różnych rejonach Europy i świata w zasadzie takie podglebie do tego, żeby Ewangelię rozumieć. To w bardzo dużym stopniu rzutowało. Więc to jest jeden przykład o tym, jak, co to znaczy budować Królestwo Niebieskie. Na tym polega Królestwo Niebieskie. Jak jesteśmy w stosunku do siebie, nie wystawiamy sobie rachunków, ocen, jak nie y, musimy wszystkiego ocenić albo dobre, albo złe, jak nie ma za tym pogardy, odrzucenia, to już jest dobrze. Królestwo Boże polega na, na takim budowaniu relacji między sobą. Czy to jest opowieść o nas? To jest również opowieść o nas, ta, którą, którą opowiadam, opowiadając o, o, o pierwszych chrześcijanach. I drugi przykład może. Prymas Wyszyński, jak wiemy, był więziony za czasów komuny. Towarzyszyli mu tam w tym życiu wspólnym, bo, bo w pewnym sensie to, to więzienie to było momentami takie życie wspólne, że było kilku ubeków, był on, był jakiś ksiądz, który, prawda, który, który współpracował, siostra, która też wzięta była na haczyk przez S B. No i yy, yy, ci ludzie mu przecież krzywdę robili, więzili go. I przyszedł, przyszło Boże Narodzenie, a on no, miał w sobie tę wielkość i pokorę i wyszedł do tych ludzi i się z nimi łamał opłatkiem. Czy to jest wielki przykład? Myślę, że niewielki, ale to jest też przykład i pewien przykład do naśladowania do nas, dla nas, jak mamy się zachowywać, na czym polega rozumienie Ewangelii, jak budować Królestwo Niebieskie dzisiaj, między nami, w naszych domach. Tego się nie da kupić. Czy da się kupić taką sytuację, że wychodzicie do kogoś, jest wam da- dana siła, że z miłością do tej osoby wychodzicie, która was nienawidzi albo wam zrobiła straszną krzywdę Czy to się da kupić taki, taki cud, tak, jeżeli, jeżeli z miłością wychodzicie i mały, macie siłę? Tego się nie da kupić, bo Królestwa Bożego się nie da kupić. Dlatego Królestwo Boże nie jest z pieniędzy, nie jest z kupowania. I żeby na tym świecie realizować Królestwo Boże, to nie można być człowiekiem zachłannym, który tylko liczy pieniądze. Trzeba mieć trochę z dziecka, z bezinteresowności, z nierachowania.